Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak powstają zdjęcia do sklepu internetowego. Spoiler alert. Szybko.
Hmm. Jak ją stamtąd wykurzyć?
Zabrać jej osłonkę.
No ale ja chcę, żeby ona na niej stanęła, wiesz? To nie jest tak...
To najpierw ją połóż, tą osłonkę.
Jaką osłonkę?
No, korę.
Nie chcę jej burzyć gniazda, wiesz? Chcę, żeby ona sobie stamtąd potulnie wyszła. Hmm? Wychodź, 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 wychodź. No wyjdź, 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 wyjdź. Pokaż się nam, pokaż. No pokaż się, pokaż. Pokaż się, pokaż. Mhm. Nie wchodź z powrotem.
Zasłoń jej czymś wejście teraz.
Nie, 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 nie. Ja ją sobie... O, piękna. Piękna jesteś. O, tu już mogę jedną... Cii, odsuń się. Już jakieś ujęcie mam. Ale ja bym ją jeszcze...